Dzień dobry, ja Firied, to jest drugi odcinek z Prince of Persia i dostaliśmy się w okolice skarbca Maharadży już. A co w nim znajdziemy? Nie wiem, choć się domyślam. Eee, czekaj, jak się skakało od ściany do ściany. Okej, dobra. Easy.
And there it lay, just out of reach, the Dagger of Time.
Dagger of Time. Sztylet czasu.
There was a treasure I could carry with pride as a trophy of our victory.
Ciekawe, czy będzie istotny w fabule, nie?
If I could only get there.
Tak, gdybyś tylko miał odpowiednio długą rękę i mógł go wyjąć. Ale niestety nie masz. Voila. O nie! To śmiercionośne pułapki niosące śmierć. Najgorzej. Hop, hop i hop. Pra, prawie kuzia nie wleciałem, a tam je przed chwilą wyśmiałem, nie? No cóż, nie istotne. Do góry. Tuptaj, książę, tuptaj. Oh no, kolejne pułapki. Co ja teraz zrobię? Chyba po prostu przeczekam. O, tamtędy nie przejdę. Wiem, z jakiegoś powodu myślałem, że kolce są na dole, nie? Myślałem, że się nie złapię tego. Okej. I w dół. I jeszcze bardziej w dół. Teraz ciut w górę. Ta ścieżka mogłaby być ciut mniej oskryptowana, nie? Więc przynajmniej, nie wiem, dwie, dwie drogi mogliby dać nam tutaj do przejścia. Byłoby to o wiele przyjemniejsze. Nie wydawałoby się takie wymuszone. Wow, ta scenka na te kolumny była tak potrzebna. Nie, dobra, dobra, ja już nie narzekam. Po prostu się obkręćmy i chodźmy po nasz piękny sztylet. I w dół. Dobra, jeszcze jedna kolumna. I puszczamy. Potrzebuję życia? Nie. Hop, hop, hop. Perfect. O nie. Te, te skakanie w tym miejscu, tak ktoś pierwszy raz gra w tą grę, to tu jest kuźwa jeden z trudniejszych momentów ever, nie? Więc ja myślałem, że i mi się nie uda. Granie na klawiaturze to nawet widzę, że nie jest przyjemne, ale żaden padzik mi do tej gry nie działa.
Magia! Czary! Stoi, cofa się. Niewiarygodne. Sztylet czasu pozwala kontrolować czas! Tego się nikt nie spodziewał. W ogóle w grze, która się nazywa Piaski Czasu.
I had what I came for. It was time to get out. Now.
Wow, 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 wow. To prawda, książę. Pora się stąd zbierać. Śmiercionośne kolce chcą nas zabić. Jeszcze coś pułapki tym bardziej. Jak się robiło przewrót? Nie pamiętam. Chciałem zrobić przewrót, ale nie wyszło mi. A, po prostu spacją. Hop, siasia. No, w górę.
Oh.
Father, I have brought us honor and glory.
Cześć, Wezyr. Cześć, ojcze.
Your Majesty, you promised me my choice of the Maharaja's treasures. That dagger!
Surely you won't deny the lad a souvenir of his first battle.
Creepie, odwal się.
You may have your choice of all the Maharaja's other treasures.
Ah,
Except that hourglass.
Możesz to sobie wziąć wszystko poza naszym sztyletem.
That will make a fine gift for the Sultan of Azad when we pass through his city. And some exotic animals for his menagerie. And a few dozen slave girls. Yes, that should be enough. I want no animals or maidens harmed until I have chosen.
Hmm, tajemnicza laska.
Let it be known, King Shahraman is merciful in victory.
Zabrali ją. Armia Persji mierza pustynię. Wezyr, nasz ojciec.
Trust not a man who has betrayed his master, nor take him into your own service, lest he betray you too.
Tajemnicza kobieta.
I learned the truth of this, to my sorrow, the day that we arrived in Azad as the Sultan's honored guests.
Witamy w Azadzie.
My friend,
My friend, your visit brings joy and honor to my poor and humble dwelling.
To chyba gdzieś w Indiach.
If only you'd given me time to prepare a proper welcome.
A ja mogę się cholernie mylić.
the glories of Azad are famed throughout the world. And yet, the best is yet to come. I give you the Sands of Time.
Tak, nasz podarek.
May the friendship between our kingdoms endure as long as time itself.
The sand, why does it glow?
I can tell you. Inside the hourglass is a marvel that no living man has seen.
W środku są cuda, których żaden człowiek nie widział.
Only the dagger can unlock the sands of time, and it belongs to a greater one than I.
Tylko sztylet może otworzyć piaski czasu.
A young prince, dearer to his father than all the wealth of India. Perhaps he will oblige.
Jasne, why not?
No. No!
No. Za późno. Piaski czasu zostały uwolnione. Okej, pałac zaczął się delikatnie walić.
Is it meant to do this?
Koleś czaruje. Tak, mieczem piasek atakować.
Give me the dagger.
No.
Nie ma mowy.
You have unleashed the sands of time. I can undo what you have done. Give it to me.
E, sam to chciałeś, żebym to zrobił, koleś. Nie ma mowy. Mój sztylet. I oto zmory piasku. Tajemnicza typiarka uciekła. A my musimy powalczyć.
Prince, use the dagger.
Nie chcę kuźwa czasu cofać aktualnie. A nieważne, co? Czekaj. A dobra, a ja się w tym... Ja nie czytać nie umiem po prostu.
Strike with the dagger. Take his sand.
Dobrze, dobrze. Grałem w tą grę już kiedyś, nie musisz mi tłumaczyć. Jeszcze na PlayStation dwa, ale to były czasy.
Now, finish him.
Finish him.
Each time I struck them down, they rose to fight again.
Pyk.
I soon realized that only by taking into my own dagger the sands that possessed them could I liberate them from their monstrous living death.
Dobra, wciągaj kolejkę. Tak. Tak jak książę właśnie powiedział, jeśli ich nie weźmiemy do sztyletu, będą wstawać w nieskończoność. Tylko sztyletem można ich ostatecznie wyeliminować. No, wiem, że to jeszcze nie wszyscy. Come on. Śmierć piaskom. Em, czemu we mnie wchodzisz? U, przeskocz. Ale tu, tu, no, do... Książę, robicie.
Delikatnie mnie obili. Koledzy, ale moglibyście przestać się już pojawiać? Naprawdę? Byłoby bardzo miło. No, unik.
Prince, the dagger! It can turn back time.
Dobra, jak się cofa czas? Ja nie wiem. Typiara mi mówi o kuźwa jakimś cofaniu czasu, ja jeszcze kuźwa nie mam pojęcia, jak to robić. Tak. I to, że ona się nie przemieniła w piaski, to dzięki temu amuletowi na szyi, a my dzięki sztyletowi. A wezyr, nie wiem, dzięki kosturowi chyba? Artefakty czasu jakieś. Wizja przyszłości. Nic nie mówiąc sensownego tak naprawdę wizja przyszłości, tylko że będziemy sobie skakać, fajnie.
Done. I'll start the story from here next time.
Done. No dobrze.
You think me mad. I can see it by the look in your eyes. You think my story is impossible. Perhaps I am mad. Who would not be driven mad by horrors such as I have lived? But I assure you, every word is true.
Tajemnicza osoba, do której książ której książę opowiada tą historię, patrzy na niego, jakby był szalony. I książę ani trochę się temu w sumie nie dziwi. Może nawet powiedział, że może nawet jest. Po takich rzeczy, które zobaczył. Kto by nie był. Nie, nie wait. Ja chcę zobaczyć, co jest tu. Jeśli dobrze tam, tu jest chyba znajdźka. Bo to jeszcze nie ten etap. Gdzieś kawałek dalej chyba jest. No bo nie mogę iść wyżej. No to kawałek dalej. Ciach, ciach, ciach. Nie drzyj się, książulku. Wow, o, na dole widać tą znajdźkę. Ała. Ale też skoczył.
The guest rooms, where my father, all our entourage, and I should have passed the night, lay cold and silent.
A, R się re rewinduje time. Tak, jeszcze osiem takich rzeczy znajdziemy i powiększy nam, powiększy się nam miejsce na piasek.
The sands of time had swept through, stealing life and warmth from everything they touched.
Te, te kulki z lewej strony.
And I, who unleashed the cataclysm, had been spared.
Dobra, gdzie mam się parkurować? Potem tu. Wow, chciałem się kolumny, wcisnąłem się chwytać kolumny.
Were there others like me who yet clung to life, hiding in fear among the ruins? It did not seem so.
Mm, nie. Wszyscy są zamienieni w mury piasków. Eee, a, dobra.
Epicki parkour. Nie jestem pewien, czy trafię. Przesuniemy się delikatnie. I wyskok. Ach, piękny parkour. Piękny. Uuu, piękne to było. O, słyszę. No, książę, do góry. Um, nie to miałeś zrobić. Ale to sterowanie nie jest precyzyjne. Czemu moje pady nie działają w tej grze? No i jeszcze siedem. Będziemy mogli częściej cofać czas, a potem jeszcze parę innych rzeczy.
Come back! Had I really seen her?
O.
Or had my senses given way under the burden of horrors too great to bear, and conjured up a phantom?
Tak, książę nie jest pewien, czy faktycznie ją widział. Czy może to tylko jego chora wyobraźnia w tym momencie?
Either way, I could not rest until I had found her again.
A może tak naprawdę to jedno i drugie? No. Napijemy się. Trochę leczonka nie zaszkodzi. E, chowaj to, książę. Wow, nasza ścieżka parkurowa. I zmury piasków. Oraz nasze wyjście, czyli dziura. I jump. I jump. I jeszcze jeden. Wow. Dobra, to było dziwne. Uff, pora iść. Walczyć. Cześć, panie większy. Czasami jest dziwne przybliżenie i na dobicie, czasami nie. No wyskocz z tej sytuacji, tu jest źle, książę. Dobra, kolejny jest z głowy. I kolejny oczywiście przyszedł. I w ogóle nie wbiłem w niego tego sztyletu, ale jasne. Ej, nie przerywaj mi dobijania twojego towarzysza. To bardzo niemiłe z twojej strony, kolego. Dawaj, a ciebie skontrujemy. A przynajmniej spróbujemy. Nie, nie w tym za wcześnie jak zwykle.
I soon discovered that when I had collected enough sand, the dagger gained the power to stop time.
Easy peasy. To stop time.
Not for me, but for the enemy I struck.
Ale nie dla mnie, tylko dla moich wrogów.
Idziemy do tamtego save'a i sobie zakończymy drugi odcineczek. Tylko muszę najpierw pomyśleć, którędy się tam wchodzi. Pewnie po tych kolumnach coś. Co? Ha. I na łóżko. U, nie sądziłem, że przez to przelecę. Dobra, gdzie mam? Gdzie jest wyjście? Gdzie jest ta dziura w ogóle? Fajnie byłoby to wiedzieć. Drzwi. Tutaj chyba zeskoczyłem tędy na dół. Dobra, nie wiem, to dadzą mi te schody. Te schody dadzą mi... Nic. Fajnie, lubię jak schody mi nic nie dają. O. Obróć się. I wybić się. I jeszcze raz się obróć. W ogóle to kuźwa za obrazem konia był jakiś, jakby dziecko narysowało. U, Jezu. Zmiana kamery prawie mnie zabiła. Czekaj, jeszcze coś z tej strony. Szybkie rzut oka. Nie. Niesamowita walka, no naprawdę w tej grze. Powalone. Ale nie, zapiszemy sobie na tym samym co poprzednio. Jest.
I'll start the story from here next time.
Cieszę się z tego powodu, książę.
Whence came these visions that assaulted me thus like fever dreams? Each time I awoke feeling drained and beaten. And each time what I had seen came to pass, as if the sands of time were giving me a glimpse into my own future.
Tak, książę stwierdził, że za każdym razem jak budzi się z tych wizji, czuje się wyczerpany i zastanawia się, czy to piaski dają mu możliwość zajrzenia we własną przyszłość? Mm, pewnie tak, ale nie, mo nie mogę mieć pewności, ale to mogę mieć pewność tego, że teraz kończymy ten odcinek. Do usłyszenia, bye bye.